Lo único que tenéis que hacer,
Musisz tylko wycelować w bramkę. Wysoko czy nisko?
da igual, pero eso es lo más importante.
To nie ma znaczenia. Najważniejsze, by piłka znalazła się w siatce.
Esto, que entre todo dentro.
Musisz się skoncentrować, a wówczas piłka sama wleci do bramki.
Concentración, dentro. ¿Eh? Y lo más importante, primer palo.
Celuj blisko słupka. W ten sposób strzeliłem większość goli.
Mira, yo casi todos los goles lo meto en el primer palo.
Wiesz dlaczego? Bo bramkarz nie zdąży obronić.
¿Por qué? Porque el defensor nunca me llega. Entonces, cuando vengo aquí así, hago así, vengo aquí, ¡pam!
Biegnę, przymierzam się i strzelam.
Primer palo, primer palo, primer palo.
Piłka trafia w siatkę tuż koło słupka.
Té una gana. Quan no li passo la pilota se m'enfada.
Chcę strzelić za wszelką cenę.
I jo, però Samuel, tranquilo, ya te veo, si te veo.
Gdy nie podam mu piłki, dostaje szału.
Pero es que no, no, tranquilo.
Uspokajam go.
Ah! I m'engega, no? I llavors dic, ostres, Samuel, però tranquilo, no pasa nada.
Raz to pomaga, raz wręcz przeciwnie, odchodzi wściekły.
I és un tio que té bueno, es menja el món.
Mówię mu, że to jeszcze nie koniec świata. To jest urodzonym wojownikiem.
Ok, mira, voy.
Widzicie?
¿Ha visto? Echo mi cuerpo hacia adelante.
Zauważyliście tę postawę? Zrobiłem wypad w przód.
El más importante es el pie.
Stopa jest najważniejsza.
Tengo el defensor. El defensor siempre, todos están siempre así.
Tu mamy obrońcę. Oni zawsze czekają na mój ruch.
Entonces yo vengo de carrera, hago así.
Biegnę wprost na nich i posyłam piłkę bokiem.
Cuando el balón viene, ¡paf! Ahí.
Właśnie tak.
O si no puedo, como estoy así, la meto así.
Jeśli to niemożliwe, strzelam w drugi róg.
¿Vale?
Samuel Eto'o zdobył jednak gola sezonu z długiego słupka. Xavi wybija róg, trafia idealnie na długi słupek. Eto'o strzela i gol. Ten gol zapewnił im tytuł mistrza.
Yo normalmente me ponen para ir al primer palo, ¿no?
Wybił róg, bym spod słupka umieścił piłkę w bramce.
Eh, cuando Rafa se, se anticipó, yo le tenía a Juli adelante, voy a dar un paso atrás para atacar el balón, ¿no?
Rafa ruszył naprzód. Miałem Gilego przed sobą, musiałem się cofnąć o krok. Taką ustaliliśmy strategię.
Y esas son las estrategias que cuando uno ya sabe lo que su compañero va a hacer, es, es bonito.
Gdy wiem, co kolega z drużyny zamierza zrobić, wygrywamy każdy mecz.
Eso, levanta la cabeza.
Dobrze.
Muy bien.
Podnieś głowę.
Oh. Vamos. Eso.
Dobrze.
Oh, bravo.
Brawo, doskonale.
Buen remate. Mira, ahora voy a hacer yo un poco de defensor.
Teraz zagramy z obroną.
Hago como todos los defensores.
Zrobię to, co każdy defensor.
A ver, venga ahora.
Spróbujcie mnie pokonać.
Vale. Ahí, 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 aquí, aquí. Eso.
Doskonale.
Bravo, bravo.
Ale obrona.
Un gol, un gol. Vale, vale, vale. Vale. Tranquilo, dos control.
Spokojnie, musisz panować nad piłką.
Oh, bravo.
Doskonale.
Oh. Tenemos que terminar con un gol, con un gol, ¿eh?
Musisz strzelić gola, inaczej nie skończę treningu.
Si no, no vamos de aquí, vamos, ¿eh? El que mete el gol se lleva mis botas, ¿eh?
Przyłóżcie się. Kto strzeli bramkę, dostanie moje buty.
Oh, bravo. Tú te has llevado las botas, ¿eh?
Brawo, wygrałeś. Chodźcie tu.
Ok, venimos aquí.
Wiecie już, czemu trzeba celować przy słupku?
¿Habéis entendido por qué tenemos que ir en el primer palo?
Tak.
¿Por qué?
Czemu?
Pa, porque, pa, porque vamos engañamos a,
By zmylić obrońców.
A los defensas y con la
Muy bien.
Dobrze. I móc strzelać w drugą stronę.
protección del cuerpo.
Vale, cuando un centro viene a lo mejor por la derecha, voy al primer palo.
Doskonale. Obrońca idzie na mnie, więc strzelam przy najbliższym słupku.
Si no llega, he llevado a todos los defensores. Lo que hace es que hay un vacío.
Jeśli nie trafię, obrońcy ruszyli już na mnie. Tam pobiegnie mój pomocnik.
Tengo siempre un compañero que viene desde atrás.
To jest najważniejsze zadanie napastnika, zakończenie akcji.
Y eso es nuestro trabajo. Es llevar al equipo. Si podemos rematar, bien. Si no podemos,
A jeśli nie można strzelić, trzeba podać.
hemos hecho el mejor juego es el juego sin balón.
Najlepsze pozycje mają zawodnicy bez piłki. Jako świetny strzelec Eto'o wie, że sukces zależy od umiejętności gry drużynowej. Pomocnicy dla dobra drużyny powinni podawać, a nie iść samemu na bramkę.
Cuando yo voy a dar el balón al compañero, le doy cincuenta por ciento del gol.
Gdy podaję piłkę do kolegi, daję mu już pół gola. Oddaję mu laur zwycięstwa, bo warto.
Eso quiere decir, le doy el balón con todo el corazón abierto, ¿vale?
On musi już tylko wykończyć akcję.
Para que él tenga solo que empujar. Mira, échame el balón.
Spróbujmy. Podaj mi piłkę.
¿Viste? Él levantó la cabeza, se la he echado.
Widzicie?
Donde, ¿ha visto?
Podniósł głowę i podałem mu.
Le pongo el balón, es un pase.
To on strzelał. Nie chciałem iść sam po niepewny triumf.
Pero con el corazón abierto, porque le doy el cincuenta por ciento del gol yo.
Dostał ode mnie pół gola.
Es un hombre
Eto'o jest kluczowym zawodnikiem, jest indywidualistą, ale przestrzega reguł gry zespołowej.
clave, marca la diferencia, pero al mismo lado es también un hombre equipo.
Cuando el equipo pierde el balón, hay que empezar a defender y a él siempre lo ves de, defendiendo desde atrás, recuperando pelotas, que, que es muy importante.
Gdy tracimy piłkę, Eto'o zawsze wraca i włącza się do obrony. Wielokrotnie odzyskiwał piłkę. To bardzo ważna cecha u napastnika.
Como yo juego de delantero centro, Ronaldinho juega siempre la banda.
Gram jako środkowy napastnik. Ronaldinho zawsze naciera skrzydłami.
Tenemos un truco los dos.
Mamy taki trik, który pozwala nam pokonać każdą obronę.
Nos contamos un mierda. ¿Sabes qué hacemos?
Chcecie poznać nasz sekret?
Cuando él está en la banda, me echa el balón a mí.
Otóż najpierw Ronaldinho podaje do mnie.
Yo corro así, él me echa el balón aquí y él corre así.
Przyjmuję piłkę, a on biegnie dalej.
Yo ya sé que él va a correr aquí.
Wiem, dokąd i jak szybko biegnie, więc bez trudu podaję mu piłkę.
Entonces, yo se lo dejo. ¡Taf! Gol. Fácil.
Rzadko chybiam, a on strzela gola. Bardzo łatwo.
Para mí es, es muy fácil jugar con él.
Współpraca z Eto'o układa mi się doskonale.
Y bueno, hoy en día tenemos un conocimiento uno con el otro que es muy bueno.
Zdążyliśmy się dobrze poznać. Wiem, że lubi dostawać piłkę pod bramką.
Él, yo ya conozco cómo a él le gusta recibir el balón y él ya sabe la, el tiempo que yo voy a dar para me, me tocar bien ese balón.
Rzadko chybia. Do tego potrafi wyczuć moment, kiedy mi ją podać. Nie strzela sam, gdy wie, że ja mam lepszą pozycję.
Oh, eso.
Doskonale.
Oh, bravo, bravo.
Dzieciaki szybko opanowują taktykę dwóch wielkich zawodników Barcelony.
Alexis, bravo, ¿eh? Bravo.
Brawo!
Oh, bravo, bravo, bravo.
Doskonale.
Eso, eso.
Dalej.
Vale, un buen pase.
Panuj nad piłką.
Control. Muy bien, muy bien.
Świetnie, brawo.
Oh.
Muy bien. Brawo, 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 brawo.
Brawo.
Oh, muy bien, muy bien. Sobre todo, hemos fallado cualquier cosa, no echamos la cabeza abajo.
Świetne podanie. Brawo, bramkarz. Zapamiętajcie na całe życie, bez względu na to, co się dzieje.
Volvemos por otro balón y a empezar de nuevo.
Nie spuszczajcie głowy.
¿Vale?
Rozpocznijcie akcję od nowa.
Que es un juego y el juego está para fallar.
To tylko gra, a podczas gry popełnia się błędy.
Ok, Keita, tú me vas a marcar a mí.
Keita, będziesz mnie atakował.
¿Vale?
Vamos, te la tengo que quitar.
Mam ci odebrać piłkę?
Vale, si puedes.
Jeśli zdołasz.
Cuando un defensor ya empieza a pegarte codos o patadas, es que se siente inferior, ¿no?
Gdy obrońca zaczyna cię kopać lub popychać, to znak, że sobie nie radzi.
Y cuando empieza a pegar, yo ya siento de que eh, soy superior a él, entonces eh, creo que eh, en cualquier momento voy a decidir el partido.
Lubię czuć, jak się na mnie wpycha. Wówczas wiem, że to ja panuję nad piłką i ode mnie zależy wynik tego starcia.
Keita.
Keita?
Mira. Eso.
Dobrze.
¡Oh!
No nie.
¿Ha visto?
Widziałeś?
Pero yo, cuando salgo ya de dribbling que he dado el balón, yo sé, confío en mi compañero.
Może nie wpadła do bramki, ale podałem ją do kolegi, zaufałem mu.
Confío, dame el balón, mira.
Dajcie piłkę.
Yo hago así, salgo así, y ya estoy mirando el portero.
Wychodzę naprzeciw bramki i patrzę na golkipera.
Estoy mirando al portero, porque sé que él me la va a echar.
Teraz na kolegę, bo wiem, że mi poda.
Él ya ha visto mi movimiento.
Widział, dokąd biegnę. To jest najważniejsze, jasne?
Y eso es lo más importante. ¿Vale?